Bajka o spełnianiu urodzinowych życzeń. Halo? Czy to Pan Bóg? Tak. Czego sobie życzysz, duszyczko? Boże, zaraz będą moje urodziny. Proszę, spełnij moje najskrytsze życzenia. Oczywiście, moja droga. Czego sobie tylko zażyczysz. Ale najpierw przełączę cię do działu życzeń spełnionych. Postaraj się zrozumieć, jakie popełniłaś błędy w ostatnich latach. Dobrze? Dobrze. Witam panią, w czym mogę pomóc? Dzień dobry. Przekierował mnie do państwa Stwórca i powiedział, że zanim wypowiem nowe życzenia, byłoby wskazane, żebym odsłuchała stare. Rozumiem. Proszę chwileczkę zaczekać, już szukam. O, mam. Zaczynam od poprzedniego roku. Pierwsze. Znudziła mi się ta praca. Mam zapisane wykonano. Praca się znudziła. Po drugie, mąż nie zwraca na mnie uwagi. To też wykonano. Nie zwracał. Po trzecie, troszeczkę pieniędzy by się przydało. Wykonano. Troszeczkę pieniędzy. Po czwarte, koleżanki to kłamczuchy. Też wykonano. Kłamczuchy. Po piąte, żeby chociaż jakieś mieszkanie było. I też wykonano. Poddasze, bez windy, dach przecieka, trochę pleśni, ale jakieś mieszkanie jest. Po szóste, żeby było możliwość gdzieś wyjechać na urlop. Byle gdzie. I też wykonano do teściów na działkę. Byle gdzie jest. Po siódme, nikt mi nawet kwiatów nie podaruje. I też spełniło się. Nikt nie podarował. Czy mam dalej kontynuować? Nie, zrozumiałam. Proszę przełączyć mnie do Boga. Boże, ja już teraz wszystko wiem. Będę uważać na moje myśli, moje słowa i życzenia, które wypowiadam. I zanim Cię o coś poproszę, to muszę się dobrze zastanowić. Czy mogę zadzwonić później? Oczywiście, moja droga. Czego Ciebie uczy ta historia? Jak czułeś się, jak czułaś się, gdy wysłuchałaś tą bajkę? Jakie lekcje zabierasz ze sobą?
Ja nazywam się Edyta Walęciak-Skórka. Jestem pierwszą w Polsce projektantką przyszłości, trenerem, coachem i od ponad dekady pomagam ludziom rozwijać się. Uważam, że jesteśmy tutaj, na tej planecie, po to, żeby żyć szczęśliwie każdego dnia. Jeżeli to, co mówię, jest spójne z Tobą, to proszę, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, udostępniaj to, co robię, żeby jak najwięcej osób mogło zmieniać swoje życie. Ja ciepło Cię pozdrawiam i czekam już na kolejne spotkanie. Cześć.